Witajcie drodzy widzowie, jestem Byku i zapraszam na drugi odcinek Zagrajmy w Half-Life dwa Episode dwa. Ostatnio znaleźliśmy krasnala ogrodowego, który y, będzie przeze mnie wystrzelony w kosmos. Po prostu będzie to wyrąbany w kosmos krasnal ogrodowy. A nazywa się on Chompski i prowadzi bloga, do którego linka gdzieś tam za będę zamieszczał w, pod filmikami z, z tej serii. Też pod ostatnim filmikiem ogółem z Half-Life'a dwa epizodu drugiego mm, zamierzam umieścić linki z ciekawymi rzeczami, jakimiś śmiesznymi filmikami i ciekawostkami. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No a na razie jeszcze trochę do tego jest. Co my tu mamy? Idźmy tędy. Uuu, co? O! Widzę cię, widzę cię.
What was that?
A czy to nie był ten stworek, który się pokazał w nagraniu z tą doktor Mossman?
Did you hear that?
Słuchaj, ja to nie tylko słyszałem, ale też to widziałem. To jest ten cały... Chyba... Hmm. Hunter? Hunter! Hmm, kojarzy mi się z pewnym zespołem. Pozdrawiam wszystkich ogarniętych. Notabene polskim zespołem, no ale akurat chyba... E, to stworzonko nie będzie tak fajne jak ten zespół. Znaczy no, przynajmniej będzie mi się mniej podobało. Czy samo w sobie może jest całkiem ciekawe, ale jakby nie lubię, jak mnie coś bije, a zresztą pewnie jeszcze coś wykombinuję strasznego. Zobaczymy. Dobra, jak się mam tam dostać, droga gro? Mogłabyś mi jakoś pomóc? Tak na chama, tak na chama. No dobra, no to chodźmy tędy. Postawmy naszego krasnala w jakimś epickim miejscu, być może tutaj? Ale no on się... nie przewracaj się, no. Dobra.
Quiet. We're not alone.
Kazała być cicho, to jestem cicho, no ale... Dobra, wiecie co? Ja go odłożę jednak. Aha, i słuchajcie, nie jestem pewien co do poziomów dźwięków, yy, jakby tak, że... Jeżeli jest za głośno, to mówcie.
Hey, can you figure out a way to get this gate open?
A co, sama sobie nie poradzisz? Ty jesteś mądrzejsza, słuchaj. A, swoją drogą... Dobrze chyba trzymasz pistolet. Palec nie na spuście. No, no. Proszę bardzo, nawet takie drobne detale tutaj zostały zauważone i odtworzone przez twórców. Nie celuje w nic, czego nie chciałaby zabić i do tego jeszcze nie trzyma palca na spuście. Nieźle, nieźle.
Careful up there. I'll keep watch out here.
Dobra. Ej, ale to ty zazwyczaj miałeś parkurowe zdolności. Zasuwaj tutaj, a nie będziesz patrzyła z... z... z dołu na to, co się dzieje. Dobra, mniejsza z tym. Skoczmy tutaj. Uuu. Co to? No tak, Hunter.
Dobra, mam złe przeczucia, ludziska, mam złe przeczucia. To, to stworzonko nie wyglądało na zbyt miłe. Dobra, tędy wyjdziemy, rozumiem. Dobra, otworzymy bramę.
That worked.
Wow. O kur... O ty! W mordę jeża, co to było? Znaczy, no wiem co... U, ten nie skończył najlepiej. No okej. Hmm. Dobra, lepiej, lepiej u-, unikajmy tego czegoś, bo naprawdę... No dobra, idźmy. Szybko. O nie! Zostaw ją! Nie, ale... No bez kitu. Nie daruję ci tego. No... A za to to się zemszczę. No, trochę brak mi słów, ludziska. Jakaś... Antlion nie. Bo ci nigdy nie dam backbaita, jeżeli ją wiesz. O, Vortiguant. Niezły timing, muszę ci powiedzieć, brachu. Dobra, ratujmy ją, no. Ja tu żyję, wyciągaj mnie stąd. Raz, dwa, raz, dwa. Nie mrukaj tam, tylko wyciągaj tutaj. Jestem, wyciągaj mnie stąd. Jebany Hunter.
The Alyx Vance.
Nie no, za to to się zemszczę.
What harm has come? Ah, the free man.
No nareszcie mnie zaczęli zauważyć.
I am pleased to see at least you are unharmed. But the Alyx Vance, her condition is grave.
No, trochę mi przywalił, ale... Mhm. Dzięki, Wortuś.
Healing her will require more than I alone can conjure.
Mógłbyś jej pomóc jakoś? No jak to?
Let me summon my kin.
Źle to wygląda. Wow. To jest niezłe. Dobra, to ja szybko przeszukam teren być może.
My kin will meet us at a sheltered location beneath the surface.
Dobra, spoko.
We must move her there quickly.
Mhm.
I will stabilize her if the free man will provide us with protection.
Dobra, od tego momentu oficjalnie nienawidzę hunterów. Jasne, nie ma problemu. Gdzie jest mój krasnal? Gdzie ja go...
Let us hurry, free man.
Zaraz, zaraz.
Help awaits us in the mines.
Chwila, moment, gdzie mój krasnal? Czyżbym się zagadał?
Nie no, bez kitu, gdzie mój krasnal?
Lead on!
Gdzie mój krasnal? Zaraz. Okej, no tego nie przewidziałem. Jakby. Hmm. A, tam, dobra, chodźmy. Eee, muszę go uważnie pilnować. Dobra, zasuwajmy, zasuwajmy, zasuwajmy. Tak, uważnie pilnować i cisnąłem nią, nim o, o wszystko.
Haste. Her state is delicate.
No co ty, naprawdę? Zasuwaj, ty... <laughs> Chciałem powiedzieć zasuwaj człowieku, ale chyba byłby to błąd logiczny. Dobra, tam były antliony, ale na szczęście nie za bardzo chętne się tu wybierać. Dobra, chodźmy, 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 chodźmy. No i co? Łom! Dobra, tak jest.
Perhaps the Freeman can restore this outpost.
Wow, mam łom, ale zaraz, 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 a, ała. Okej.
Press on, Freeman, if you are able. I will take her to my kin by another path.
No dobra, luzik. Czyli co, będę sam się po kopalni tutaj przedzierał, tak? Nie wiem, czy to jest taki genialny pomysł, no ale przynajmniej mam łom. Mam tylko nadzieję, że Alyx się nic nie stanie, no znaczy no w sumie stać już się stało, tylko że to przeżyje. Nie no, ekranie wczytywania. Słuchaj, wszystko pięknie, ale ja muszę tego krasnala stamtąd wziąć. Nie rozwaliłem tej deski? Nadrobię zaległości. Twórzmy to, to sobie przesuńmy, to weźmy. Co my tu mamy? Aha, windę. No dobra, może być. Hmm. Zaraz, zaraz. Zaraz, co to jest? Mam przeczucie, że tu będzie sporo zombiaków, wiecie? A, takie. Hmm, tak to działa. Okej, lepiej nie dać się zgnieść w tej windzie, tak jak to e, inteligencja moja pozwoliła mi dać się zgnieść w Half-Life jeden. W pewnej starej windzie. Wow, skrytka. Lubię skrytki. Ale zaraz, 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 zaraz. Kręć tym kółkiem, no. O, cholercie. No dobra, dobra, dobra. Gordon, zasuwaj. W ogóle czym on kręci tym kółkiem? Zębami? Przecież w rękach, których nie widać, ma działo grawitacyjne. Na stopach chyba stoi.
Dobra, nie kwestionujmy wyborów Gordona. Chce kręcić, niech kręci. O, ale bajer. A przynajmniej krasnal jest na miejscu. Więc jeszcze raz. W ogóle chciałbym, jeżeli on to kręci zębami, to ja bym chciał jego dentystę poznać. Wiecie, usuwanie zardzewiałego kołka z zębów w gratisie. Wow, pierwsza broń, no super. Znaczy no taka... No. Eee... Ojej. Broń strzałowa. Zapomniałem nazwy, dobra, zaciąłem się. Wybaczcie, wybaczcie. Krasnala zrzucamy tam. Sami też skaczemy tam. Logiczne, prawda? A gdzie się podział ten antlion? Ha. Czy jesteśmy po drugiej stronie e, tego ogrodzenia? Chodź tu, Hampski. Ale ci się tu podoba, co nie? Wow, jakieś trzęsienie ziemi drobne. Czyżby kombinat nad nami przechodził? Możliwe. Aczkolwiek niepotwierdzone. Zaraz, zaraz, co tam jest? Co ja słyszę? Czyżby larwy? Larwy antlionów? Chyba tak. No zobaczymy. Jak tam zejdę. Ała! Aha, świetnie, tak, gro, gratulacje, no. Genialnie. Zaraz, gdzie ten krasnal? Hmm. Tutaj? Dobra, udało się. Dobrze, że jest niezniszczalny. Wow! O ty wredny skubańcu. Zwany... No. Kurczę, wszystko się tu wali, no. Słyszę larwy, dobra, dobra, zaraz, zaraz. Zwany Poison Handcrabem, okej. Nie wiem, czemu się tak zacinam, jakiś mam chyba dzień zacinania się. Gordon! Ta, no kuloodporna siatka, no genialne. Eee, też nie powiedziałem, aha, no tak, to co, to do czego strzelałem to były larwy antlionów, takie zielone, podłużne i ponoć e, przyjemne do rozgniatania. W każdym razie, po zabiciu wyrzucają z siebie takie małe jajeczka Które po zjedzeniu dają Gordonowi plus jeden życia. Punkt życia. Także no, warto je sobie szamać. I warto je rozgniatać. I właśnie z tymi, z nimi wiąże się to osiągnięcie. Eee... O, którego nie zdobyłem. Smakosz larw. Na razie rozgniotłem pięć. No i co? Trzeba będzie próbować rozgnieść więcej, no ale... No właściwie wszystkie. No proszę bardzo, tak to wygląda. Nie, wiecie co, to się najprawdopodobniej nie uda. Chyba ostatnim razem jak grałem w tę grę, no to została mi chyba bodajże jedna larwa do zabicia, której nie zauważyłem. Ta. No i tutaj mamy już w tej jaskini do czynienia z nowym typem antlionów. Tam mignął w tej, e, w tym otworze w ścianie. E, tam. Generalnie, żeby wam opisać e, jego atak, chociaż nie, sami zobaczycie, jak to wszystko wygląda. Natomiast chcę wam powiedzieć, że te wszystkie tunele właśnie te, ten nowy typ antlionów wydrążył. No to stare, dobre, ciągle mrówkolwy są. Nic się w tej kwestii nie zmieniło. Czyli to, to jest nowy rodzaj przeciwnika, ale jakby na bazie starych, dobrych antlionów. Hmm? No dobra. Hmm. Aha, tak, to właśnie on. Jak widzicie, pluje kwasem. Czyli właściwie, tak na dobrą sprawę, zachowuje się zupełnie jak foka w Half-Life jeden. O matko, prawie mnie trafił. Eee, skubaniec. Dobra, z jego zabiciem wiąże się pewne osiągnięcie oczywiście. No ale wszystko po kolei, być może... Chodź tu. Giń! Dobra, udało się. Chyba to jest osiągnięcie to. Zaraz, zaraz. Kwasowy refleks. Zabij plującego kwasem antliona trutnia. Czyli to są trutnie, okej. Także jeżeli byście tutaj dotarli i go zabili, no to już byście mieli to osiągnięcie. Ja je zdobyłem wcześniej. Dobra. Nie gadania, więcej grania. <clears throat> Krasnal. Chompski. W ogóle kto mu wymyślił takie imię? Straszne.
No ale czego się nie robi dla, dla krasnali ogrodowych, prawda? Tutaj coś jest. Strzelba. No genialnie. Me gusta. I granat. No to rzućmy im granat, którym oczywiście nie trafię. Strzelba to skuteczna broń na tych skubańców, no ale... Hmm. Co zrobić? Wow, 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 wow. Nie, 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 źle. Zaraz, chwilę. Nie, to się skończy źle. Powiedziałbym, a nie mówiłem, ale... O, więcej granatów, tak. Ja chcę podnieść gro. Dziękuję ci bardzo. Granacik. No teraz trafiłem. Bum! Ej, jak to przeżyłyście? No tak, najtrudniejszy poziom trudności robi swoje, co? Wow, te główki są też dosyć... Um, da się je podnieść? Nie, ale są dosyć oryginalne. Dobra. Rozwalmy skrzynię. Weźmy deski. Ała. Dobra. No tak, więcej larw. No tak, zdradzę wam pewien sekret. Jedna z larw jest tutaj. Nie pytajcie, jak ona się tu dostała. Po prostu jedna z nich jest tutaj. Tak, no. A, oberwała, co mnie cieszy. Dobra. Zobaczmy, czy da się tam coś jeszcze zdziałać ciekawego. Da się. No, cieszę się bardzo. Szachta Pobiedy. Zielonego pojęcia nie mam, co to znaczy. Kiedyś się uczyłem rosyjskiego, ale było dawno temu, w dodatku nieprawda. Także sami wiecie. Eee, nie mam pojęcia, czemu nie mogłem rozwalić wielkim kamieniem e, tych, tych małych deseczek, ale no. Nieraz już chyba powtarzałem, że gry rządzą się swoimi prawami, prawda? Czy tutaj niczego nie ominąłem? Chyba nie. Tych rozwaliłem, no dobra, czyli co? Szukam krasnala, o którym znów zapomniałem. O, tutaj jest dobrze, bardzo dobrze. I co, wrzucamy go tutaj, żeby sobie nam towarzyszył. Aha, to są... To jest shotgun.
Dobra, podnieśmy krasnala. Mogę go podnieść w ręce, dobro? Nie deskę, jego. Czemu jego nie mogę w ręce wziąć? A mogę! No fajnie. O, i kolejna nowa broń. Magnum. Bardzo się cieszę, że ją zdobyłem. Jest to jedna z moich ulubionych broni ever. Także... Iście zacnie. Hmm. Dobra, weźmy to. O nie, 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 nie. Hmm. O tak, dobra. Genialnie. Hmm. Czy one oberwały, czy one nie oberwały? No to jest pytanie. Chyba nie oberwały, dobra. Zapraszam was do mnie. Magnum. Działaj, proszę cię. Nie chcę marnować do niego pocisków. Tak. Dwa strzały z Magnum i jeden taki antlion nie żyje. Wow, to było niezłe. Ależ one skrzeczą, co nie? A no. Taki mają jakby styl bycia, więc co poradzić. Można im tylko współ- współczuć, że takie są strasznie krzykliwe. Dobra. Kwas. Tak, plują kwasem. Zaraz, zaraz. Hmm. Hmm. No ale w sumie to jest log... O, tak, no. <laughs> Tak, słuchajcie ludziska, śrut wystrzelony z działa grawitacyjnego nie ma takiego samego działania co ze strzelby. Tested by byq. Także. E, no. Możecie mi zaufać. Ha. Tak, rozgniatam larwy. Zawsze próbuję to osiągnięcie zdobyć, ponieważ nigdy nie wiadomo, kiedy w końcu się uda, prawda? A być może akurat jak nagrywam, to znajdę wszystkie te larwy. Kto to wie, kto to wie. Dobra. Teraz co mnie smuci? Smuci mnie to, że znów zgubiłem krasnala.
A że dawno nie zapisywałem gry, to sami odpowiedzcie, co to może oznaczać. A tu jest, dobra. No. Tak, mówiłem, że z noszeniem go będzie sporo. Um, Friday. Dobra. O, kolejny antlion truteń. Ała! No dobra, to było niezłe, skubańcu. Ej, ale... A to... A tak, tak, właśnie. Zapomniałem dodać, że antliony się topią. Chociaż w sumie... Nieczęsto się zdarza e, możliwość skorzystania z takiej taktyki topienia ich jakby. Dobra, spróbuję może tam jeszcze granat wrzucić? Jeden? No dobra, co tam. Dobra. Jeżeli tam jeszcze jakaś larwa siedziała, no to... Że tak powiem, nauczyła się latać w przyspieszonym tempie. Prawda, dosyć jednorazowo, ale zawsze. Chomski pomógł mi z zlikwidowaniem jednej z larw. Dobra. Pancerz, amunicja. Dobrze, cieszę się. No tak, zapomniałem, że nie mam jeszcze karabinu maszynowego. Gdzie jest ten truteń? Trutniu! A tutaj. O ty w mordę, jak ty zasuwasz. Gdzie ta strzelba? Pod czwórką. Ech, mało brakowało, dobra. Ciągle mam wrażenie, że strzelba jest pod trójką. Takie przyzwyczajenie z Half-Life'a jeden. No cóż. Eee, no tak, tak. Nawyki drugą naturą człowieka, jak to mówią. Niestety. No dobra, no i co? Chyba pora zakończyć tu odcinek. W następnym pozwiedzamy dalszą część tej jaskini i być może dotrzemy do kryjówki, do której, o której mówi Vortiguant. No zobaczymy. Dobra, dziękuję za oglądanie i trzymajcie się.